Jakiś czas temu Arek wysłał mi film, który był takim reportażem na temat pewnego kościoła katolickiego w Gdańsku. Reportaż był bardzo ciekawy, dlatego że na początku były takie przebitki z pustych kościołów, no i trochę taka właśnie też opinia dziennikarki, która opowiada właśnie o pustoszejących kościołach, a później mówi, ale jest jeden kościół, który jest wyjątkiem. No i nagle przebitka na właśnie jeden konkretny kościół z Gdańska, który był wypełniony po brzegi i to, co mi się najbardziej spodobało i coś, co było chyba takie, czy jest takie bardzo niepopularne, że właśnie w tym wywiadzie ksiądz w pewnym momencie zaczął mówić o swoich słabościach, o tym, że jest niedoskonały. I wydaje się, że nagle to przełamuje jakiś tabu, bo ludzie chcą usłyszeć o tym, że ich przywódcy duchowi, że oni też się zmagają, że oni też toczą walkę, a przede wszystkim, że oni nie są w żaden sposób lepsi od nich. I faktycznie wygląda na to, że ta szczerość, o której mówisz, jest tak bardzo kluczowa w Kościele.